Gdy Mickiewicz wiersze pisał. Gdy Mickiewicz wiersze pisał, cicho szumiał letni wiatr. Lazur wody się kołysał, lekko się chybotał kwiat. Gdy powstawał Powrót taty, z lasów ciekły stróżką łzy, a na łąkach kwitły maki i pachniały jeszcze bzy. Potem burza wnet nastała, jakby innych chciała wiersz, nad domami poleciała, dumnie prężąc swoją pierś. Lecz poeta się nie strwożył, wiersz dokończył piórem swym, delikatnie go ułożył, w myślach jeszcze wadząc rym. Wysłał szeptem w blasku słońca, wiersz się uniósł, ruszył w świat. Ponad bory, ponad łąki, leci już dziesiątki lat. My czytamy z tak daleka, choć tak blisko treść jest nas. Szumi Świteź, szumi rzeka, a litery łączy czas. Kiedy pisał Świteziankę białym piórem pośród chmur, wieść się niosła wczesnym rankiem, razem z wiatrem, pasmem gór. A Świtezi sinej woda kołysała się bez fal, nieopodal płakał modrzew, chłopca jemu było żal. A gdy rybka powstawała płaczem Krysi pierwszych łez, chociaż rzeki tej już nie ma, to jej echo nadal jest. Wierny woła wciąż służący: gdzie ty, Krysiu, ach ty gdzie? Kiedy z gęstej mgły wychodzi, tuląc dziecko w głodnym śnie. Potem burza powróciła, za nią kłęby ciemnych chmur, wokół lilie rozrzuciła i zniknęła pośród gór. Gdy Mickiewicz dostrzegł lilie, zmarnowane, postrzępione, to o panu wiersz napisał i okrutnej jego żonie. A gdy zima mu się śniła, to jak lato tak pachniała, z krajem pragnień niepoznanych i miłości kolorami. Kiedy pisał wiersz Widzenie, to zanurzył się we śnie i podążał za marzeniem chłodną nocą dżdżystym dniem. Głaskał liście, krople rosy, dziewczęcia miłą twarz, zapatrzony w piwne oczy, chciał dotykać każdej z gwiazd. Gdy powstawał Pan Tadeusz, drżał z storczyka jeden liść, a na łące wiatr przystanął, borem, lasem nie chciał iść. Dalej gdzieś się dziewczę śmiało pośród białych kwiatów bzów, śmiechem, którym pieśń odchciało i gorących z serca słów. A gdy wiersz spisywał Świteź, to nie śpiewał żaden ptak, nic się w krąg nie dało słyszeć, nie zakwitał żaden kwiat. Potem wicher zadał groźnie, wiersz zacisnął mocniej dłoń, aby białym piórem spisać wód Świtezi szarą toń. Kiedy pisał Zimę miejską, księżyc blaskiem słońca świecił, mróz na chwilę zajrzał w okno, dmuchnął chłodem, gdzieś poleciał. Pozostawił taflę wody, lśniące, jakby rozbawione, i zielone jeszcze drzewa, a już trawy oszronione.
Gdy płynęło Ugolino, łzy nie mogły więcej płynąć, a goryczy cierpka czara głuchym głosem go wzywała. Za nią druga, ta rozpaczy, prosto stała w niemej ciszy, chciała wieszcza wchłonąć, stracić, zaczepiając aksamity. Lecz ustały nawoływać, z piasku wyrósł róży kwiat, pióro wieszcza znów pisało, dotykając pierwszy świat. Wokół domu w sen przystanął, później wchodził poprzez drzwi, niosąc z sobą ukojenie, rozlewając w bólu sny. Bladym świtem zniknął w dali, w ręku mając stary koc, który płynął oceanem tam, gdzie jeszcze trwa noc. Gdy Mickiewicz Strzelca pisał, w lasach driady w drzewach stały, na polanach w ciepłym deszczu panny panów całowały. Słońce grzało między drzewa, w dół spływając promieniami, pozostając już na zawsze w sercach wszystkich zakochanych. Kiedy snuł Mickiewicz miłość, ona sama mu się snuła. Potem poszła ciemnym lasem, nieraz się w nim jeszcze tuła. Kiedy indziej wolno wzleci, przez oboje zaproszona, wtedy tak cudownie świeci i zostaje, gdzie są oni. Wokół wieszcza noc zapadła, tańczył senny płomyk świecy, ukazywał kraj daleki, ukazywał łąki, rzeki. Żal tęsknoty serce ścisnął, wieszcz zapragnął innej ciszy, by móc to, co tak ukochał, lepiej widzieć, lepiej słyszeć. Aż poranek spłynął deszczem, lipy w dali wyszumiały, rozmarzone, senne jeszcze trawy wokół spoglądały. Kiedy rozum z wiarą przyszedł, deszcz przestał właśnie padać, a na niebie w blasku słońca tęcza chciała się układać. Ułożyła się powoli, wnosząc radość w oczy wieszcza, a on patrzył w nią bez końca, jakby dotknąć chciał jej jeszcze. Popłynęła romantyczność, księżyc w gwiazdach świecił jasno, wokół wieszcza utrudzony późną nocą świat już zasnął. Lecz cykady spać nie chciały, tylko trwały tak w zachwycie, później grały, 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 a skończyły aż o świcie. Tam reduta grzmi Ordona ciężkich bohaterskich walk, a na twarzach bohaterów lśni odwaga, ducha hart. Walczą, wroga pokonują i odchodzą w gęstej mgle. Wicher ich policzył wszystkich, kto już zginął, a kto nie. Już się działa wypaliły, w dymie widać słońca blask, a my teraz dziękujemy za wasz bohaterski czas.
Gdy powstawał wiersz pierwiosnek, gładką dłonią, białym piórem, wiatr przechadzał się po sosnach i poleciał zaraz w górę. Potem wzleciał nad obłoki, gdzie marzenia gonią sny. W jednej ręce miał pierwiosnki, w drugiej ręce nie miał nic. A gdy wiersz niepewność pisał, drżały listki wszystkich drzew. Wokół nic nie było słychać, tylko głośny ptaków śpiew. Goździk w słońcu się uśmiechnął i leciutki powiał wiatr. Wiersz cichutko wtedy westchnął, a westchnienie słyszał świat. Ale kiedy wiersz spowity, jak reduta żalem słów i odejściem pułkownika i wolnością bladych snów, wtedy pióro jemu drżało, pisząc treść ciepłą łzą, no bo ono też płakało, tak jak wtedy płakał on. Pójść nie mogło, pójść nie chciało, ręka wieszcza jego dom, tylko słowa spisywało w wierszach, które blaskiem lśnią.